Za chwilę będzie się działo. Czas się przekonać, jak wszystkie przedmeczowe analizy i dyskusje mają się do rzeczywistości. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Oto podstawowa jedenastka Zagłębia Lubin na ten mecz. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
A oto skład, w jakim mecz rozpocznie drużyna Jagiellonii.
Widzimy, że dzisiaj drużyna występuje w ustawieniu 4-5-1. Jest to ofensywna wersja tego ustawienia, więc zapowiada się otwarty mecz z ich strony.
Thank you. Enjoy the game.
Bomba w górę! Gramy! Dąbrowski. Ewidentny błąd Damiana Dąbrowskiego. Zawodnik oddaje piłkę. Teraz może być groźnie. O, to był dobry wybór. Niesamowita interwencja! Fantastycznie wyciąga się i ratuje drużynę przed stratą gola. Dogrywa piłkę w szesnastkę. Świetny pressing, przejmują piłkę blisko bramki.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Może im dać prowadzenie. Ryzykownie, ale skutecznie. Jesus Imaz. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Jest szansa, aby przyspieszyć, ale obrońca się nie poddał, zdołał jeszcze przerwać akcję. Cudowna piłka, spójrzmy! Offside, szkoda tej akcji. Dobrze to wygląda, zbliża się do bramki. Ależ okazja na gola! Piłka odbiła się teraz, a to oznacza rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Dobre, przemyślane zagranie. Piłka przejęta, koniec akcji. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Piłka wybita spod nóg rywala. Ładnie, teraz dogrywa Jesus Imaz. Tak jest! Jest bramka! Ależ się cieszą! Do tej pory świetna gra z ich strony i otwierają wynik tego spotkania.
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki.
Wznawiamy grę przy stanie 1-0. Damian Dąbrowski. Dobre wejście w trzecią strefę, mają sporo opcji rozegrania. Za ten strzał to może wróg by byłyby punkty.
Siła była odpowiednia, ale precyzja, cóż, pozostawia dużo do życzenia. Niewiele dobrego da się o ich dzisiejszej grze powiedzieć. Zresztą statystyki nie kłamią. Okazji mieli tyle, co kot napłakał i mogą się tylko cieszyć, że na tę chwilę przegrywają jedną bramką. Muszą zdecydowanie zaatakować pressingiem i popracować nad kreatywnością.
Znowu tracą piłkę na rzecz przeciwnika. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Widać i słychać po reakcji. Od środka drugą połowę meczu zaczyna Jagiellonia, która po pierwszej części ma jednobramkowe prowadzenie. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Groźnie rozwijają tę akcję. Jest strzał. Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Romańczuk. No teraz są możliwości do grania. Faul! To będzie jedenastka. Niesamowita sytuacja. Jeśli stracą gola, to ich położenie będzie już bardzo, bardzo trudne. No cóż, nie pokazuje dziś pełni możliwości. Można zrozumieć tę zmianę. Jeśli to wykorzystają, zyskają poduszkę bezpieczeństwa. Gol! Piłka w siatce! Spokojny, pewny strzał! Tak to się powinno robić.
Widzimy teraz, jak dobrze zostały odczytane intencje przy tym strzale, ale to i tak nie wystarczyło do skutecznej obrony, a nawet dotknięcia piłki, która przeleciała ponad. Pytanie, czy takie uderzenie w ogóle da się zatrzymać?
2-0. Wznawiamy grę.
This is a message for Andy Topham. That's Andy Topham.
Dąbrowski
Can you please return to your vehicle immediately?
może rozprowadzić akcję podaniem.
Thank you.
Czy da kibicom nadzieję? Nie będzie bramki. Rożny.
Rzut rożny, kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Dobry przechwyt. Ich plan spalił na panewce.
Mogą teraz mieć swoją szansę.
Ależ teraz zagranie w uliczkę. Świetne podanie, będzie miał okazję. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Dobry pomysł na atak. Ma trochę miejsca na skrzydle, może ruszyć z piłką. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Ma dobre opcje do rozegrania. Teraz jest niepilnowany! Damian Dąbrowski. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Drużyna Zagłębia wprowadza rezerwowego. Do końca już niewiele czasu. No i trzeba powiedzieć, że przyjezdna ekipa pokazała tu dziś ogromną klasę. Jacku, komentarz.
Czy to już jest deklasacja? Może nie, ale na pewno wyraźne zwycięstwo lepszej ekipy. A kto będzie próbował tłumaczyć wynik warunkami pogodowymi, stanem murawy czy sędziowaniem, tylko się skompromituje. Rywale powinni pogodzić się z porażką i skupić na przygotowaniach do kolejnych spotkań.
I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe 2 minuty gry. Podanie do Imaza. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec.